Witajcie w kolejnym odcinku zagrajmy w State of Decay. Ja jestem Roland i zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku zabiliśmy parę zombie, zlutowaliśmy parę miejsc i znaleźliśmy R V. I teraz mamy tutaj problem, bo ktoś tu jest... Ktoś chce z nami tutaj porozmawiać i jest zły na nas, tak to można tłumaczyć?
How are you doing?
Więc idziemy się z nim przejść i przy okazji pozabijać parę zombie.
You look like you need to blow off a little steam. Come on.
I can do that.
No. Combat training. Mam jakiś ten znaczek na mapie na to? O tak, tutaj. Dobra. Więc pójdziemy z buta. Tak, najlepiej będzie. Tutaj nasze auto.
Might want to swing wide. We got zombies to the left.
Tensions are running pretty high these days, huh?
Seems that way.
Tutaj znaleźliśmy fa- fajne rzeczy, a praktycznie blisko nas były, więc...
Yeah, some, uh, some folks are kinda worried about you. You okay?
I didn't come out here to talk about my feelings, okay? Keep an eye on our six.
O, wojskowy zombie. Tutaj dalej chodzimy z wiosłem. Tutaj jest dużo wojskowych, widzę na tym polu. Drugi nam się zdarzył. O, pan na strzał, ładnie.
Looks like trouble up ahead there.
Dobra, dawaj. Nieźle. Powerhouse na cztery. O, i tutaj widzę, że mamy zapasy.
Okay, now we're gonna kick some zombie ass the old-fashioned way.
Clear the area. Wow, wow, wow. Powoli.
Zed's up ahead.
Moment, już latuję. Dobra.
Eh, not too bad.
Ready to move.
Let's do this!
Moment, przeszukamy. Ładnie, ładnie.
Sweet, sweet fortune.
Może będzie plecak. Jezu, jakby to było fajne.
I can't believe that noise didn't bring any zombies.
Dobra, tu mamy small backpack. A tutaj co ciekawego będzie? No, przeszukuj, halo. O, niedaleko horda.
Bingo!
O, super.
Sit tight, I'm bringing this stuff home.
We'll be ready.
No, przy okazji zlutowaliśmy, mamy znowu jedzenie. Tam jest horda, trzeba ją zlikwidować autem.
Anyway, I wanted you to know that I understand your frustration.
Well, excuse me for being a little stressed out over the end of the world.
But you gotta figure out a way to deal with that shit. Take it out on the Zeds, not the rest of us. Or you're gonna have to answer to me.
No.
How's it going?
Heads up, coming in hot!
Moment, jeszcze jakiś zombie tu idzie. Jest coś? Nie. Dobra, lecimy. Lecimy tutaj. Kulturkę drzwiami.
Look, I'll think about what you said, okay?
That's good.
Anger, need rebar. No. Znowu coś się nam udało zrobić. Przy okazji zaniesiemy to, co znaleźliśmy. Zrobimy ten need rebar.
Found this while I was out.
Ooh, what you got?
Tak.
Oh, you know.
Amunicji mamy bardzo dużo, to dobrze.
Stuff.
Zawsze będziemy nosić przy sobą tego shotguna. To, to... U, ładnie, to... Czy my możemy naprawiać jakoś broń? Zdawało mi się, że coś jest od tego, że można.
I think their defenses are okay, but I'm not sure I want to put them to the test. We might want to set up a few more outposts.
Zaraz sprawdzę. Mhm. O, workshop. Czy on może naprawiać w ogóle coś? Make suppressor, make nie, make... Automatically repair body, anti-damage for works in the parking overnight. O, teraz... Ale mi chodzi o... A, czyli tego nie możemy w ogóle anulować. Dobra. Co potrzebujemy, żeby to wybudować? pięćdziesiąt tylko... Tylko. Aż pięćdziesiąt materiałów budowlanych, dobra. Już bardziej mnie to ciekawi. Trzeba to upgrade'ować na wyższy level. Ale to jeszcze nie teraz. Zdawało mi się, że to powinien naprawiać bronię ten... Nie to, kurwa. To. To powinno naprawiać bronię. A to repair and weapons each day. A, no to każdego dnia naprawiamy. Dobra, to my tu tak, Supply Rocker, damy sobie to. Weźmiemy sobie coś, co ma też mało influence, żeby nie tracić jakoś zbytnio. Patyk. Dobra, nie będzie to. I spadamy. Znajdziemy to, co nam jest potrzebne, czyli rebar. Potrzebujemy więcej posterunków. Dobry plan. Czyli tak. Co tu jest? A to nasz punkt tylko. Czyli rebar to Watchtower. Okej. Więc jedziemy tam autem. Może tym póki co nie.
Weźmiemy sobie tego pick-upa. Czyli taki sam jak tamten. I przejdziemy się kawałek. Tu widzę hordę, więc ją rozwalimy. Ale mnie tu ścięło, kurde. Dobra, kolejne dwa zombie. Nawracam. Dobra, jedziemy normalnie już. Weź to zmień, no. Dobra, tylko dwa zombie, więc nie powinno być problemu. <clears throat> I jeszcze raz. Nogą podobijamy, żeby nie tracić aż tak tych broni. A, fuck you.
I need a breather.
Looks like the moment's passed.
Dobra, tu umarł. Dobrze. Dobra, kolejny. I dobij nogą. Jest dobrze. Teraz tego. Ach. Jebane zombie. Cyk, cyk. O, ładnie. Przy okazji zlutujemy sobie tutaj wszystko. Widać, nasza postać znowu zmęczona.
This is good, right? I mean, it doesn't suck.
No nieźle, nieźle. My potrzebujemy rebar. Czyli tutaj tego nie ma, tak? Tak mam to rozumieć? Albo jest? Nie wiem. Dobra, mniejsza o to. Co tu ciekawego będzie? Oby materiały budowlane. Tak, zajebiście.
Okay, I'll run this home.
We'll see you soon.
A tutaj mamy znowu materiały budowlane, no nie wierzę.
I don't have enough space for this.
Szkoda mi tej siekiery. Dobra, zrobimy to tak. Cyk. Ale zaraz po to wrócę. Jeszcze tu jest jedna rzecz, więc zaraz to sprawdzimy. Damy To. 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 I to.
Check this out. This came over the radio a little while ago. I managed to record most of it.
Anyone interested in creating a little distraction?
Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. Should be on your map.
Better do one more sweep. Make sure everything's clear.
A, tutaj to było. No i ładnie.
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
We'll see you soon.
Też szybę. Dajesz, zanim drugi zombie się strzy- O kurde, nasza postać się zmęczyła już. Dobra. Ten budynek zostawię sobie na potem. Kolejny żołnierz. Wracamy do bazy. E, bardzo blisko bazy to było, więc można się tam też wybrać. Żeby sprawdzić ten jeden budynek, co w nim zostało.
How's it going?
I'm almost home.
Got anything good?
Show you when I get there.
Chwila, nie tu. Aha.
There you go. Don't say I never gave you anything.
A, czyli to też działa. To fajnie. Co tu mamy? Szukaj. Dobra. <clears throat> No, wejdziemy już tu. Tu nasz workshop, a tutaj... O.
Bingo.
Moment, bo tu zombie się przedzierają. Jeszcze ich rozwalimy. Już widać, że nasza postać jest powoli zmęczona. Ale daje radę. Dobra. O, super. Wracamy. Zamykamy. Armored Z. Dobra, to to też zrobimy, ale to za chwilę dopiero.
There you go. Don't say I never gave you anything.
Znowu dużo amunicji do strzelby.
What you got?
Oh, you know, stuff.
Mamy siedemset dziewiętnaście influence, no nieźle. Teraz sprawdzimy na mapie, co tu mam teraz do roboty.
That's not gonna work.
Po co mam to zrobić? Chociaż w sumie czemu nie?
Bo, bo co zrobimy później? Zrobimy teraz to, że... O, właśnie. Armored Seat. Mamy dość broni? Mamy. No to znowu pójdziemy polować na zombiaki. Przeskoczymy sobie przez ten murek. Ej, no co jest? A, tutaj można, dobra.
I need a breather.
Wszystko jasne. Wskakuj do auta, odpoczniesz w aucie.
I'm headed out.
You can't do everything yourself. Come home and rest. Somebody else can pick up the slack.
Damy radę to zrobić jeszcze. To tu jest, a znowu nasi. Ale ty biegnij, a nie idź. Nas zabiją. O, zabij. O, ładnie. Czekaj, ziomek.
Can't do that right now.
Kurde, wyłącz to, no. You found nothing. Słabo. Ja sobie tu przeszukam. O. Myślałem, że mi się udało uniknąć, ale niestety mi się nie udało. No. No ginij, kurwa. No, tego się udało. A tego też. Dobra. Spadamy z powrotem. Gościu, gdzie jesteś tutaj? Co jest?
It's the freak.
Dajesz.
Lead the way.
Let's execute this plan.
Gdzie to jest? Tutaj. No to idziemy, co mamy innego robić?
Watch behind us.
This I see one.
My luck, I'll get infected and die.
O kurwa.
Don't let it get up!
Nie, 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 nie. Ja muszę przeładować. Jak widać, to przeładowanie normalnie trwa wieki.
Jeszcze trochę amunicji.
Got
Ładnie. Ty weź schowaj to.
Sounds like the situation out there has changed.
No i walcz normalnie. Udało się. Jak things go to don't well. Przecież dobrze było wszystko. Dobra, to sobie popatrzę, co tu jeszcze jest i wrócimy do bazy. Zobaczmy, co mamy ciekawego.
Can't believe that noise didn't bring any zombies. I'm loaded up. See you back at base.
We'll see you soon.
Gdzie nie pójdę zombiaki, dobra. Dwa mołotowy. Zawsze na propsie. Dobra, tutaj widzę, że znowu będzie coś ciekawego. Materiały? Niestety nie. Tu gdzie tu jest coś, co można zebrać? No tutaj. Zombie. Dobra, dawaj go. Cyk, ładnie. Co tu jest do zebrania? Piszę, że jeszcze coś. O, o, nie, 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 dobra. Walę to.
So damn tired.
Kolejny zmęczony. Spokojnie dobiegniesz do auta, dasz radę. Dawaj, no wsiadaj.
We could probably beef up our defenses, just to be safe. A few more outposts would give us more of a safety net.
No odpod by się przydał, ale na przykład teraz gdzieś indziej na przykład. W sumie w naszym starym miejscu tutaj. Tutaj jeszcze jest parę rzeczy do tego, do sprawdzenia. Tam walniemy outpost w przyszłym odcinku. Chociaż jeszcze mamy trochę czasu, to może spróbujemy tam dojechać, zobaczymy. Czyli wjeżdżamy na główną drogę. Przez miasteczko i tam dalej. Okej, już wiem. Zresztą tam kolejny posterunek. Dobra. <clears throat> Czyli w miasteczku mamy jeden. Tutaj na obrzeżach przydałby się jeden. I jeden w tym mieście obok tamy. Chodzi mi o te miasto.
Zbliżamy się. Pamiętacie, w pierwszym odcinku wracaliśmy stąd samochodem. Tu z tego co pamiętam właśnie był ten dinozaur, na którego można było wejść. Dobra, staniemy sobie tutaj. Włożymy sobie, że ten, no, to chyba było jedzenie do tego, do auta. Jakiś grubas. O, dobra, padł. Teraz musimy trochę powalczyć, żeby to wszystko oczyścić. Wiecie co? Sobie... Kurwa, nie, nie wyszło tak jak chciałem.
Ah, damn it.
Fuck. No biegnij, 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 biegnij. Nie wyszło to tak jak chciałem. Dobra. Kurwa. Dobra, nie, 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 to jest zły pomysł w ogóle, żeby się tu zapuszczać już bez broni do walki wręcz. Fuck. Wstawaj, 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 wstawaj. Wstawaj do góry, no skacz. No skacz, kurwa, debilu. Nie, dam radę, dam radę. I biegnij, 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 biegnij. Tym razem nas nie dorwą. Jest, super, udało się. Je, jedź, jedź, tylko jedź. A bo tu horda wbiła, dlatego tak dużo ich się nagle zrobiło. Dobra. Ja tutaj sobie zaparkuję. Niech postać trochę odetchnie. I dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka, w którym powrócimy tutaj i zrobimy im... Wait. Coś słyszałem? Czy to był dodatkowy zombie? Nie. Dobra. Więc zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Zrobimy im rozpierdol tam na miejscu. Załatwimy tą hordę i zrobimy tam posterunek. Więc dziękuję wam za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka.